Witajcie, moi drodzy, na Kodach Zdrowia, z Wami Tatiana Kozuszna. O czym dzisiaj porozmawiamy? A porozmawiamy o tym, co jest tak bezcenne w naszym organizmie, a to jest nasze zdrowie. Bardzo dużo wpływu na nasze zdrowie mają i psychosomatyka, i jedzenie, i powietrze, i woda. Wiecie, że my z Wami złożeni po podobieństwu Boga. Jeżeli Państwo wierzycie w to, że jesteśmy stworzeni po podobieństwu Boga, to my z Wami nie powinni chorować. Prosto nie powinni chorować. A wiecie dlaczego? Dlatego, że w naszym organizmie Bóg dał nam wszystko to, co dał na planecie. Jakżeż to jest ciekawe stworzone, że my z Wami składamy się z siedemdziesiąt procent z wody i trzydzieści procent substancji odżywczych, czyli aminokwasy, witaminy, minerały, nienasycone kwasy tłuszczowe, enzymy trawienne. Wszystko to jest po to, żeby nasza komórka się ułożyła, bo od komórki, zdrowia naszej komórki, zdrowie zależy naszych tkanek, organów, systemu i człowieka. Jeżeli tylko nie będzie tych substancji odżywczych, nie ma możliwości tak na dobrą sprawę komórka nasza odbudować się. I bardzo ważne, siedemdziesiąt procent to jest woda. Jakżeż woda nam potrzebna w naszym organizmie? Dlaczego ona jest taką funkcję wypełnia? Wiecie, że my narodziły się we wodzie i umrzemy tak samo we wodzie. I funkcja woda ma za zadanie wymywanie toksyn z organizmu. siedemdziesiąt procent toksyn rozpuszcza się we wodzie i trzydzieści procent toksyn rozpuszcza się w tłuszczach. Nie zabierzemy toksyny, nic z tego nie będzie, a chorujemy. Tylko dlatego, że u nas jest za dużo toksyn i drugi brak substancji odżywczych. Także tutaj ja Was leczyć nie będę i nie powiem Wam, że masz robić rygorystycznie tak. I na pierwszym miejscu, tak jak ja Wam powiedziałam, u nas bardzo ważna psychosomatyka. Czy Ty jesteś gotowy, czy gotowa do tego, żeby dzisiaj zaczynać robić coś, czego nie robiłeś kiedyś, nie robiłaś kiedyś. I tak, picie wody. siedemdziesiąt procent wody. Jakaż ta woda jest? Dosyć często z ludźmi rozmawiam, pytam się, ile wody wypijesz w ciągu dnia? Oni mi mówią, a rano wstaje herbatka, czy tam kawka, później jakiś kompocik, później jeszcze jakieś mleczko, wieczorem oczywiście piwo, kobieta jakieś tam herbatki ziołowe na parę. Moi drodzy, to nie jest woda. To jest substancja, która została nasycona czymś. Coś nie zostało rozpuszczone. A jeżeli my toksyny, które u nas rozpuszczają się we wodzie, my powinny dać wody, to woda, nie płyny, tylko woda. Czyli woda powinna mieć odpowiednie parametry. Bardzo ważne. Dokładnie takie jak u nas. O, zobaczcie, u nas P H krwi siedem czterdzieści trzy i wodę powinniśmy pić z takim samym P H.
U nas my mamy z wami energię. Jeżeli mamy energię, to my energiczny człowiek. On taki, czy ona tam ma zawsze pomysły, zawsze tą energię. Skąd ty masz tą energię? A energię nam daje woda. I woda powinna mieć minus redoks potencjał, to jest jej energia. Jeżeli nie ma tej energii, to człowiek cały czas śpi. On jest bez energii. Nam potrzebne obowiązkowo napięcie powierzchniowe, czyli woda powinna być mokra. Ktoś się będzie śmiał z tego, ale woda, proszę Państwa, powinna mieć mięciutka. Ona powinna wejść do naszej komórki, żeby wymyć toksyny i zaprowadzić substancje odżywcze. I obowiązkowo czwarty parametr wody to jest jej struktura. Czyli my do wody powinniśmy zawsze mówić bardzo fajne słowa. My nie powinny, broń Boże, przy wodzie przeklinać. Nie powinny my mówić złe rzeczy, bo to woda zapisuje. Woda ma pamięć. Jeżeli Państwo nie wierzycie moich słowach, jest naukowiec Otto Warburg, który dostał Nagrodę Nobla w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku za to, że udowodnił, że komórki nowotworowe i wszystkie patogenne substancje żyją w wodzie, która ma plus redoks potencjał, czyli wodę martwą. Ona nie ma tlenu w sobie. I oczywiście Emoto Masaru, japoński naukowiec, który udowodnił, że woda żywa, to jest żywa substancja. Zobaczcie, jest miejsca na ziemi, ich jest kilka. Jest wyspa Okinawa, wysokogórne rejony Pakistanu, gdzie jest bardzo mało, mało tlenu. Ludzie żyją do stu dziesięciu lat i pracują cały czas. Oni piją wodę, która nazywa się mleko, mleko, mleko gór. Ona woda dokładnie taka wygląda jak u nas, jak, jak mleko. Ona jest taka jakby wybielona troszkę. Na wyspie Okinawa w Japonii ludzie żyją do stu lat i też pracują. Pracują, bo mają energię. Ja byłam na wyspie Okinawa i ja widziała tych ludzi, którzy mają, nie mają siwych włosów, którzy mają energię, którzy pełni, proszę Państwa, życiem. Na wyspie Okinawa, w wysokogórnych rejonach Pakistanu ludzie żyją długo, dlatego że piją wodę w odpowiednich parametrach, o takich, które Państwu powiedziałam. Taka woda. Jak my tą wodę pijemy? A wodę my pijemy, moi drodzy, zawsze rano, kiedy obudzimy się, sześćset czterdzieści mililitrów wody, i to jest, mówię, że to jest japońska dieta, sześćset czterdzieści mililitrów rano na pusty żołądek. Dlaczego? Bo kiedy my z wami w nocy śpimy, nasz organizm pracuje, cały czas wszystko funkcjonuje. I żeby to zmyć, nam potrzebna woda. Zmyj tą wodę w organizmie, wypłukaj te toksyny, które jest, i za pół godziny po wypiciu wody siadaj spokojnie jeść. Wodę pijemy pół godziny przed jedzeniem lub dwie godziny po posiłku. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne pić ciepłą wodę. Dlaczego? Bo my z wami ciepło stałe. My mamy wewnątrz trzydzieści sześć i sześć temperatury. Dlatego gdy Państwo wypijacie zimną wodę, momentalnie organizm pobiera u Was Waszą energię i żeby tą wodę podgrzeć, zabiera tak nazywaną Waszą siłę. Dlatego woda powinna zawsze pić się tylko cieplutka.
Bardzo ważne jeszcze pamiętać o tym, że jeżeli Państwo macie problemy z ciśnieniem i Państwo Wam dają leki na rozrzedzenie krwi, no bo na dzień dzisiejszy mamy problemy bardzo duże z udarami, z zawałami i wszystko to wychodzi na pierwsze miejsce, dlatego Wam dają leki na rozrzedzenie krwi. Ja Wam zadam takie pytanie. Państwo macie sześć litrów krwi, prawda? Komu się nie udało, ma pięć. A tak pięć i pięć, sześć. I teraz wyobraźcie sobie, że wypijając, łykacie sobie tableteczkę i macie kisiel wewnątrz. Jeżeli ten kisiel, czy ten kisiel da się rozpuścić jedną tabletką aspiryny czy heparyny? Oczywiście, że się nie da. Moi drodzy, to jest to, że krew w dalszym ciągu po kilku godzinach staje się gęstą. Żeby rozcieńczyć krew, to jest jak kisiel, wam trzeba pić po prostu wodę. Napij się wody. Rozcieńcz swoją krew, daj możliwości swoim komórkom żyć. I tak pierwsza przyczyna w naszym organizmie to jest brak wody. Ile tej wody pić? Ot zobaczcie, my z wami oddychamy i z oddechem my z wami wydajemy pół litry wody. My z wami pocimy się i z potem oddajemy pół litra wody. My z wami idziemy z moczem. I obowiązkowo zdrowy człowiek powinien każdy Boży dzień oddawać półtora litra moczu. Ot wam jest dorosła osoba, dwa litry tylko płynu, który by wyprowadził toksyny z organizmu. Jeżeli Państwo nie pijecie wody, to niestety macie nieprzyjemny zapach potu i nieprzyjemny zapach z ust i suchość w ustach i z moczem idziecie raz czy dwa razy w ciągu dnia, czasami rano i wieczór. I mówię tak, skąd u mnie jest problemy z kamieniami, skąd ja mam problemy ze stawami? A jeżeli nerka nie ma czego odfiltrować, jak ona może te kryształy wydalić z organizmu? Jak ona może tą krew posprzątać, kiedy ona najważniejszego czynnika nie ma jak wody? Dlatego wasze zadanie, moi drodzy, żeby funkcjonować zdrowo, nie czekać na diagnozę, którą zostanie postawiona, zacznij pić wodę. Wodę o dobrych parametrach, tak żeby woda miała dobre P H, minus reduks potencjału, żeby woda była strukturalna i żeby te minerały były naturalne. Nie, proszę Państwa, dodatek, tylko naturalny. Ja taką wodę piję. I moja rodzina pije już taką wodę osiemnaście lat. Moje dzieci nauczeni pić wody, moje wnuczki nauczeni pić wody. Dlatego ja was proszę, nauczcie się pić wody. Oddajcie ukłon do wody. Zaśpiewajcie jej piosenkę, rozmawiajcie z nią, każcie dla niej piękne słowa, a z tymi słowami wydajcie strukturę w swój organizm. Z wami była Tatiana Kozuszna. Kody zdrowia.